Cześć, z boiska w Wojcieszynie pod Nowogardem. Rozpoczynamy operację Orzeł, odcinek Nowogard-Szczecin, a dokładnie to Wojcieszyn pod Nowogardem do lotnisko Szczecin-Dąbie. Pokrótce, o co tutaj chodzi? Pomysłodawcą i koordynatorem całej akcji Orzeł jest Tomasz Kaczmarek, jeden z nas, pilotów P P G. Otóż jest taka fundacja Iskierka. Jest to fundacja, która działa na rzecz dzieci z chorobą nowotworową. Z tego co wiem, to pod opieką mają ponad siedemset dzieci. Bardzo ogólnikowo mówiąc, fundacja ta pomaga dzieciom w trudnych chwilach, wspiera w procesie leczenia, otacza opieką, kupuje sprzęt medyczny, czy remontuje oddziały dziecięce, pokazuje i uczy rodziców, jak sobie radzić, gdy w życiu nagle pojawia się choroba, choroba dziecka. No nie sposób jest tutaj opisać wszystkiego, czym zajmuje się ta Fundacja Iskierka, dlatego pod filmem umieszczę link, gdzie można poczytać więcej w temacie. Wracając do operacji Orzeł. Podopieczni Fundacji Iskierka uszyli maskotkę orła. Tomek Kaczmarek wymyślił i zorganizował i teraz koordynuje taką sztafetę pilotów P P G. No i teraz w ramach promocji ta maskotka przemierza całą Polskę. Piloci przekazują ją sobie kolejno. Grunt tym, aby orzeł przemieszczał się tylko w powietrzu. Maskotka wleciała już w, w Pomorze Zachodnie. Ja przejmę ją od Stanisława, który leci z Płot, i polecę z nią do Szczecina. Tam przejmie ją Bożenka, poleci do Chojny, tam znowu przejmie ją Norbert i tak dalej, i tak dalej, aż wróci z powrotem do podopiecznych Iskierki, przemierzając przy okazji całą Polskę. Stanisław już wystartował z Płot, przyleci z tamtego kierunku. No, samo boisko w Wojcieszynie, które służy mi jako startowisko, to takie nazwałbym je dla odważnych. No, tutaj mamy bramkę, tu słupki, tu druty idą, tam kolejna bramka, kolejne słupki. Ale trzeba przyznać, że warun dzisiaj marzenie. zero zero wiatru, nic a nic. Do tego jest wieczór, jeszcze dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni. No, piękna pogoda na latanie. Jest i on, orzeł na pokładzie u Stanisława. Warto tutaj wspomnieć, że orzeł dzisiaj po południu przyleciał razem z Darkiem Juchą prosto z Mielna do Płot, czyli takie dobre osiemdziesiąt parę kilometrów. Po czym Stanisław od razu go zapakował do siebie i sru do mnie.
Siedem miesięcy nie latał. Jest. Nie miałem, nie ma, nie, nie miałem siły wystartować.
Cześć.
Cztery razy spaliłem, ty.
Co ty nie Tak?
No zero wiatru.
No właśnie tak czekałem, czekałem, już ci powiem, że zacząłem się martwić.
Dzięki wielkie. Nie wiem, gdzie jest mój syn, ale mam gościa.
Pokaż tego ptaka. Jest. <laughs> Świetny ptak.
Ha, mam cię. W niedzielę lecisz do Bożeny, do Szczecina. Jeszcze słowo na temat trasy, którą będę leciał. No, ja jestem tutaj. Lotnisko Szczecin Dąbie jest tutaj. No i niestety po drodze w takim bezpośrednim kierunku mam strefę C T R lotniska w Goleniowie. W związku z czym C T R muszę ominąć. Będę go omijał od jego południowej strony. O tutaj, tutaj, tutaj. No taka trasa po takim rogalu da mi około osiemdziesiąt kilometrów. Piękny poranek. Orzeł w pierwszym rzędzie nie może doczekać się startu. Orzeł, lecimy! Orzeł wylądował.
Dzień dobry panu.
O, dzień dobry pani.
Hej, jest, orzełek.
Cześć. Czekaj, już wyjdę.
Tak. Dobra, słuchajcie, nie ma co tutaj na czułości, nie? Trzeba startować.
Nie, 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 nie. Pewnie, że tak, no.
Zdjęcia.
Odczepiam orła. Robimy sobie foto pamiątkowe.
Fotę. Dobra. No, fryzjera nie byłam tylko.
Ja to po locie też wyglądam jak nieszczęście. No zresztą jakbym przed lotem wyglądał inaczej. No.
Tylko że w polocie masz na to... Z... Na, na to.
Bożenka szykuje się do startu, że docelowo orzeł dzisiaj, jak się wszystko uda, doleci do Chojny, do Norberta. Dasz radę.
Dzięki.
Dzięki. I poleciał orzeł w kierunku Chojny. No to pora wracać. Godzina czterdzieści trzy, nierównej walki z wiatrem. Przebyty dystans osiemdziesiąt dwadzieścia dziewięć kilometrów. W ramach małego urozmaicenia trasy wróciłem sobie nie tą samą drogą, którą leciałem do Szczecina, tylko wróciłem od północnej, okrążając C T R lotniska w Goleniowie od jego północnej strony. Leciałem sobie wzdłuż jeziora Dąbie i Odry. No, trasa krajoznawczo dużo bardziej ciekawa niż ta od dołu, od południa.
No proszę, a w międzyczasie, zanim ja zdążyłem wrócić na miejsce startu, Bożenka wylądowała w, w Chojnie z orłem. No proszę, pięknie. Pięknie. No więc operacja Orzeł na moim odcinku zakończona. Powodzenia, Orzeł, w dalszym zwiedzaniu kraju. Cześć!